Byłoby mi bardzo miło, gdybyś zostawił łapeczkę w górę i suba. Dzięki. Mamy wybudować sobie dom, będziemy mieli w końcu gdzie mieszkać, nie będziemy musieli spać na dworzu.
Patryk, a powiedz mi jedno, czy do tej pory ci to w ogóle przeszkadzało?
No, powiem ci, dziadku, że tak w sumie niekoniecznie, ale to też dlatego, że nie miałem innej opcji, także dziadek, chodź. Ja chcę ją wszystko jednak mieszkać w domu i spać w łóżku, jeżeli będzie taka możliwość, wiesz? Wydaje mi się, że to będzie jednak lepsze niż spanie pod gołym niebem, gdzie w każdym momencie jakiś kanibal może ci wejść na głowę i... Nie wiem, może ci puścić bąka na twarz, dziadek, na przykład.
Patryk, przestań mi takie obrzydlistwa mówić!
Będę ci, dziadek, to mówił, no bo taka jest prawda. Zresztą, dziadek, ty sam ostatnio masz straszne problemy ze trzymaniem gazów i innych rzeczy.
Patryk, czy to naprawdę jest temat, który musimy poruszać?
No <laughs> nie wiem, dziadek, tylko że... Wiesz co?
Burgier.
Ej, dziadek, są skrzynki! Okej, pan dziadek, ta skrzynia jest dla ciebie, czemu taka duża? Druga jest mała, dobra. Co tutaj masz? Jezu, dziadek, jakie bogactwo! Dziadek, weź zobacz, co tutaj masz?
Patryczku, to ci orzeł w ktotka wygrał!
Co żeś wygrał? Co ty tam se planisz, dziadek?
No w to lotka, imbecelo!
No właśnie widzę, dziadek. Boże, jakie ty masz rzeczy. I on ci to wszystko dał tak po prostu, że jest se pobudował? Czemu ty masz tak dobrze? O, ej, dziadek, skoro ty masz tak dobrze, nie? No to ja już muszę mieć naprawdę konkret i w tej jednej malutkiej skrzyneczce naprawdę musi być coś świetnego.
No, Patryczku, nie to, żebym coś chciał, ale możesz się delikatnie zdziwić.
Czemu mam się zdziwić, dziadek? Ten drugi. Co oznacza ten drugi? Czemu ty jesteś pan dziadek, a ja ten drugi?
Patryczku, no bo to ja jestem wybrańcem, a ty jesteś tym, co mi łazi pod nogami.
Dziadek, no ale to ja cię wszędzie prowadzę, ja cię wyciągam z tarapatów, ratuję cię z lochów i co, i to jestem ten drugi? Nawet nie zasługuję na to, żeby mnie nazwali moim imieniem?
Patryk, a jak to masz na imię?
Przemilczę to, dobra? <laughs> Przemilczę to, dziadek, naprawdę, nie jestem w stanie ci odpowiedzieć. W każdym razie, chodź, dziadek, zobaczymy, co ja mam. No skoro ty to masz, to ja muszę mieć jeszcze lepiej, no. Dziadek, co to jest?
No, Patryczku, twoje dobra!
Jak dobra, dziadek, toś to... Ja jakąś ziemię mam, wędki. Po co mi kaktus, dziadek, i lilie wodne? Dziadek, po co mi lilie wodne i grzyby?
Nie wiem, Patryczku, możesz na przykład pójść na ryby i se na lili łowić, no nie wiem, no skąd mam wiedzieć?
No nie wiem, dziadek, ale no <laughs> czemu ty masz takie rzeczy do budowy domu? Ja dostałem jakąś ziemię, no o co tu chodzi? Gdzie tu sprawiedliwość, dziadek?
No i widzisz, Patryczku, tak właśnie wygląda życie. Tu nie ma sprawiedliwości, chociaż w zasadzie powiedziałbym, że jest, bo to ja jestem wybrańcem, a ty, tak jak już mówiłem wcześniej, zawracasz bez sensu gitarę. Także masz tutaj swoje dobra, Patryczku, wybuduj sobie z tego domek, ja sobie wybuduję i będziemy sobie mieszkać.
Wiesz co, dziadek, ja wyobrażałem sobie to zupełnie inaczej. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz, no?
Jedyne materiały, które dostałem, to jakaś ziemia.
No, Patryczku, w czym widzisz problem?
No, w tym, że to jest ziemia? Jak mam zbudować dom z ziemi? Widziałeś kiedyś dom z ziemi?
Tak, Patryczku, widziałeś kiedyś teletubisie?
No, widziałem.
No to jak sobie wybudujesz taki domek, to w środku będziesz miał odkurzacz.
Co?
No i takie słoneczko, co będzie się do ciebie uśmiechało.
Dziadek, o czym ty mówisz?
O teletubisiach, imbecylu.
Dobrze, ja może po prostu, dziadek, zacznę sobie coś budować, a ty żyj sobie dalej w swoim świecie. Ja mam wrażenie, że my jesteśmy zupełnie na innych planetach w tym momencie, <laughs> także dziadek, naprawdę, wiesz co? Ja pomysłu, nawet tak mógłbym to zbudować, dziadek. No fajnie, ty chociaż masz schody jakieś z kamienia, ty nawet sobie robisz wejścia, a ja co?
Patryk, zrób sobie schody z ziemi.
Dziadek, nie da się zrobić schodów z ziemi.
Da się.
Jak się da?
No, Patryk, postaw dwa klocki. I postaw jeszcze dwa klocki. I postaw kolejne dwa klocki. Proszę bardzo, masz schody.
Wiesz co, dziadek, jak tak patrzę na te schody, a na te schody, to jest w nich delikatna różnica, wiesz, tak. Dobra, nieważne, ty se, dziadek, buduj, ja se zbuduję swój dom i powiem ci, dziadek, że patrząc na twoje umiejętności i na twój wiek w zasadzie, bo jakby nie było, masz 128 lat, jestem przekonany, jestem w 100% pewny, że zbuduję lepiej dom.
Tak myślisz, gówniarzu?
No, jak najbardziej.
No to się jeszcze zdziwisz. I uważaj, bo z dysi dostaniesz.
Dziadek, nie bij mnie, okej?
Patryk, ty mnie nie denerwuj, bo ci z bizonka przyfasolę.
Dziadek, proszę cię, nie, tak nie wolno, dziadek, naprawdę. I tym bardziej nie z bizonka, dobra. Co sądzisz o moim domu?
No, Patryczku, powiem ci, że czegoś tutaj brakuje.
A czego to ja, dziadek, brakuje?
Talentu, imbecylu, talentu. Wiesz co? Po prostu jak patrzę na twój domek, to mnie się żygać chce, Patryk.
No ale, dziadek, to naprawdę nie jest moja wina, ja dostałem takie rzeczy, co miałem zrobić?
Patryczku, ty imbecylu, wystarczyło mi się mnie zapytać. Bym ci troszkę pożyczył.
Ale ja nie wiedziałem, że można, myślałem, że on mi to dał i już nie mogę tego zmieniać.
A widzisz, Patryk, chyba mogłeś. Także, głupku, no, przepraszam, Patryczku, że będę tak wyzywał, imbecylu. Także, Patryk, pójdź po jakieś jedzonko, bo ja troszkę zgłodniałem. A ja w tym czasie przerobię ci troszkę domek, żeby to jakoś wyglądało i wstydu na wiosce nie było.
A co zrobiłeś z moim domem?
No widzisz, Patryczku, od razu lepiej wygląda.
Dziadek, co się dzieje z twoim głosem?
No, Patryczku, nie wiem, mam nadzieję, że nie jestem przeziębiony. W każdym razie, zrobiłem ci nowe drzwi, żebyś nie miał rozwalonych kiedyś. I też w środku Zrobiłem ci pełno różnych rzeczów, a mianowicie, Patryczku, wykorzystałem lilię i teraz masz tutaj swoje jeziorko, takie bajorko, gdzie będziesz mógł se dupsko moczyć. Plus postawiłem grzybki i wyro, żebyś mógł spać. A że ja na razie nie mam łóżka u siebie, to będziemy spać razem.
Dziadek, jak będziemy spać razem? A zapytałeś mnie w ogóle o moje zdanie, czy ja chcę z tobą spać?
Patryczku, dzieci ryby głosu nie mają.
Dziadek, już nie jestem dzieckiem.
A ja cię pamiętam takiego kajtka bąbla jeszcze, Patryk.
Ale dziadek, ja nie jestem mały, ja w zasadzie urosłem dosyć sporo.
Patryk, przestań gadać głupoty. Także, Patryczku, zapraszam cię do twojego domu, ty sobie tam na razie żyj, chociaż nie, Patryk, przecież nie ma nocy. O czym ty w ogóle do mnie mówisz?
Dziadek, ja, wiesz co, dziadek, ja do ciebie... <laughs> Nie, ja niczym do ciebie nie mówię, dziadek. Proszę cię, chodź ze mną. Chodźmy do czaszki, powiemy, że zbudowaliśmy te domy i zobaczymy, czy czaszka będzie zadowolona, no. Jak tak patrzę na twój dom, to na pewno i... Nie no, mój chyba też ujdzie, co?
No, Patryk, tutaj bym się zastanawiał.
Dziadek, bądź chociaż po mojej stronie, gdy będziemy z nim gadać, dobra? Żeby nie zrobił nam krzywdy, a bynajmniej mi.
No, Patryk, nie wiem, czy mi zależy na tym.
Dziadek, jestem twoim wnuczkiem, jak możecie na mnie nie zależeć?
No, Patryczku, nie jesteś aż taki cenny w tym momencie.
Jak nie jestem cenny? Dziadek, zawsze możesz mnie zjeść, jak zostanę z tobą.
O, Patryczku, to także bardzo trafna uwaga. No dobra, także troszkę mi na tobie zależy. Chodź do tej czaszki.
Czy to ty wybudowałeś ten syf?
No, to nie jest moja wina, że dostałem takie materiały do budowy?
Mogłeś pożyczyć materiały od dziadka. Dobrze, że on tutaj z tobą jest. Sam byś sobie w życiu nie dał rady.
To dzięki, to naprawdę super, to fajnie. Wiesz co, dziadek? Chodźmy, wiesz co jest, dziadek, najważniejsze? To, że nas nie wyrzucili jeszcze.
Patryczku, czy gdy mówiłeś, to czy ci się odbiło, świnio jedna, i nie przeprosiłeś?
No, myślałem, że tego nie zauważysz i to ukryję.
No, Patryczku, no to ci się źle wydawało, idioto. Jakże w tym momencie powinieneś dostać karę.
Dziadek, no ale gdzie z łuku? No to zabeknięcie z łuku?
No, Patryk, nie ruszaj się, bo nie mogę trafić, nie będę burmulatora marnował.
Dziadek! <laughs> A, dziadek, dostałem w kolano, czy ty jesteś poważny?
Patryk, potem mi tą strzałę oddaj, bo nie po to ją marnowałem na ciebie, żebyś mi teraz zabrał.
<laughs> Dobrze, dziadku, oddam ci, nie musisz się niczym przejmować. Nie powiedziałem ci najważniejszego, a mianowicie nie znalazłem jedzenia.
Patryk, idioto, dlaczego nie znalazłeś jedzenia?
No bo nie było nigdzie go, w sensie chodziłem po domach, szukałem zwierząt, ale nie wziąłem miecza, no miałem mały problem ze znalezieniem, nie? Generalnie.
Patryk, to cię wcale nie tłumaczy. Ty mi nie mów.
Dziadek, odsuń się trochę, bo ci capi z gęby, naprawdę, nie chcę przy tym siedzieć i cię wąchać, naprawdę.
Patryk, to nie jest moja wina, że tutaj nie masz szczoteczek.
No, wybacz, dziadku, że na wyspie bezludnej ktoś ci szczoteczki nie zostawił, naprawdę, to jest bardzo moja wina, nie?
Patryk, jak najbardziej, wiesz co? Jakbym był tu z Luśką, to ona by mi sama zęby szczotką umyła.
Czyli ty, dziadek, nie myjesz sam zębów?
No nie, pandziadeczku, bo już nie mam zębów, ja mam taką szczękę wkładaną. I Luśka ją wkłada do zmywarki.
Okej, i jesz taką potem z taką zmydloną, z bańkami, tak? Taką w płynie, tak? Super, kozacko, dziadek, naprawdę. Wiesz co, po prostu ja idę do siebie, ty siedź u siebie i widzimy się rano. Ja się, dziadek, muszę wyspać.
No dobra, niech ci będzie.